Dziś przyglądamy się sprawie z połowy XX wieku, więc usiądźcie wygodnie, bo przenosimy się do Kanady. Krystyna McConne, urodzona 7 sierpnia 1925 rok w Toronto, córka Kazimierza i Marii McConne. Rodzina McConnów była rodziną robotniczą polskiego pochodzenia, która mieszkała w dzielnicy Mimico w Toronto, będącej na początku XX wieku domem dla wielu rodzin imigrantów. Jak wiele polskich rodzin, McConnowie pielęgnowali tradycję wiary, rodziny i bliskich więzi społecznych, które dawały im poczucie stabilizacji w nowym kraju. Krystyna dorastała na tle wielkiego kryzysu, kiedy rodziny w całym mieście zmagały się z powszechną niepewnością ekonomiczną. W Mimico sąsiedzi często polegali na sobie nawzajem, a codzienne życie charakteryzowało się ostrożnym gospodarowaniem budżetem i skromnym stylem życia. Kiedy Krystyna skończyła szkołę, dostała pracę w banku Toronto, gdzie udowodniła, że jest kompetentna i wydajna. Nie chciała się wyróżniać, była typową dla tamtych czasów, sumienną, skupioną na rodzinie i pracowitą młodą kobietą. Jej rodzice, jak wiele ówczesnych rodzin imigrantów, cenili stabilizację i życie uznawane za godne szacunku. Mieli nadzieję, że Krystyna wybierze bezpieczną i godną ścieżkę, a małżeństwo będzie kolejnym krokiem do stabilnej, tradycyjnej przyszłości. W latach 40. Krystyna poznała Jana Raya Ketterwella, zwanego Jackiem, młodego mężczyznę tylko kilka lat starszego od niej. Wkrótce Jacek został powołany do służby w II wojnie światowej jako sierżant w korpusie dentystycznym. Kiedy wrócił do domu, znalazł pracę w branży ubezpieczeniowej i ponownie osiedlił się w Toronto. Miał własne grono przyjaciół, wśród których był mężczyzna o imieniu Ronald Barry, znany jako bardzo żywiołowa postać. Ronald urodził się jako Ronaldo Scifo i wyemigrował z rodziną z Włoch w latach 20., a później przyjął imię Ronald Barry. Twierdził, że to lepiej pasuje do życia w Kanadzie. Był towarzyski i stylowy. Były zawodowy tancerz towarzyski, który porzucił scenę, aby założyć własną firmę budowlaną. Pomimo pewności siebie, przedsięwzięcie nigdy nie odniosło sukcesu, pozostawiając go z poważnymi problemami finansowymi. Ronald był kimś więcej niż tylko znajomym. Był bliskim towarzyszem Jacka. Często razem podróżowali i spędzali czas. Do 1947 roku mieszkali w tym samym pensjonacie, dzieląc pokój. Rodzice Krystyny byli nieufni wobec jej związku z Jackiem. Nie tylko dlatego, że nie był katolikiem, ale także z powodu jego bliskiej przyjaźni z Ronaldem Barrym, którego częsta obecność wydawała się natrętna, a jego wpływowi nie do końca ufali. Martwili się także temperamentem Jacka i niepewnymi perspektywami zawodowymi, a napięcie w ich domu tylko się pogłębiało wraz z trwającym zalotem. Pomimo ich zastrzeżeń, Krystyna nadal spotykała się z Jackiem.
a 12 maja 1947 roku para pobrała się w Toronto. Po ślubie spędzili kilka dni w mieszkaniu na Tyndall Avenue. Następnie 17 maja wraz z Ronaldem Jacek i Krystyna wyruszyli na miesiąc miodowy do odległej chatki w Seven Falls w Ontario. Odosobnione miejsce około 190 km od Toronto i 40 km na północ od Orilli. Nieruchomość Ronalda była dostępna wyłącznie łodzią. To rozwiązanie było nieco niezręczne i chociaż Krystyna na zewnątrz sprawiała wrażenie radosnej nowożeńki, była sfrustrowana tym, że jej mąż zabrał przyjaciela na coś, co miało być ich miesiącem miodowym. Izolacja domku i obecność Ronalda zakłócały to, co mogło być idyllicznym wypoczynkiem. 20 maja 1947 roku sytuacja stała się poważna, gdy zauważono dym z domku. Kiedy Ronald wrócił na miejsce, zastał Jacka leżącego na podłodze z urazem głowy, podczas gdy Krystyny nigdzie nie było widać. Prawie natychmiast ogień się nasilił i płomienie szybko pochłonęły drewnianą konstrukcję. W ciągu kilku minut domek został zredukowany do zwęglonego szkieletu z drewna i rozsypanych popiołów, pozostawiając jedynie szczątki tego, co kiedyś było odosobnionym miejscem wypoczynku. Ronald i Jack zdołali uciec z pożaru, a później ciało Krystyny zostało odnalezione niedaleko, w 9 calach wody. Była ubrana, leżała twarzą w dół i nie miała oznak oparzeń ani zatrucia dymem. Natychmiast przeprowadzono autopsję, aby ustalić przyczynę jej śmierci. Badanie wykazało, że utonęła mimo płytkiej głębokości wody, w której ją znaleziono. Śledczy odkryli również ślady kodeiny w jej organizmie. Szczegół ten wywołał kolejne pytania o okoliczności jej śmierci i ewentualny wpływ czynników zewnętrznych na tę tragedię. Ronald Barry szybko stał się osobą zainteresowania w śledztwie i był jednym z pierwszych przesłuchiwanych przez policję. Zapytany o ubezpieczenie domku odpowiedział: straciliśmy wszystko. Kiedy coś takiego się dzieje, ubezpieczenie jest ostatnią rzeczą, o której się myśli. Ono nie może zastąpić tego, co zostało utracone. To jak utrata życia. Planujemy spędzić tu całe lato, z dala od wszystkich. Kwiaty były piękne i planowaliśmy posadzić ich więcej. Chyba nie powinienem mówić więcej, już i tak powiedziałem za dużo. Został następnie zatrzymany przez policję, gdzie przesłuchiwano go przez 6 godzin i sporządził obszerne oświadczenie na 3000 słów. Po pobycie Ronalda na komisariacie został zwolniony do dalszego dochodzenia. Rozmawiał z dziennikarzami, twierdząc, że był to tragiczny wypadek, chociaż nie chciał ujawniać zbyt wielu szczegółów. Powiedział, że pierwotnie nie miał zamiaru towarzyszyć parze podczas ich miesiąca miodowego i zamierzał dołączyć do nich później.
Ponieważ mieli dużo bagażu, pan Tomasz, właściciel mieszkania Jacka i jego, zasugerował, by wziął jego samochód i zawiózł ich do domku. W poniedziałek, 26 maja, odbył się pogrzeb Krystyny w kościele świętego Leona, tym samym, w którym zaledwie 2 tygodnie wcześniej brała ślub. W kolejnych dniach policja nadal zbierała informacje na temat tragedii, przesłuchując świadków i analizując każdy szczegół, który mógłby wyjaśnić przyczynę śmierci Krystyny. Gazety przekazywały znane fakty w miarę ich ujawniania, a także sporo spekulacji. Opinia publiczna śledziła każde nowe szczegóły z zainteresowaniem. Codzienne biuletyny i nagłówki utrzymywały tragedię w centrum uwagi, a rozmowy w kawiarniach i miejscach pracy odzwierciedlały mieszankę współczucia, ciekawości i podejrzliwości. Sprawa pozostawała częstym tematem rozmów, a każda nowa informacja przyciągała uwagę nie tylko w prowincji Ontario, ale w całej Kanadzie. Naród uważnie śledził przebieg wydarzeń, poruszony przejmującym obrazem ośmiodniowej panny młodej, młodej kobiety, której życie zakończyło się niemal zanim jej małżeństwo się zaczęło. 19 czerwca w mieście Bracebridge zwołano formalne śledztwo. Pan C.P. Hope był wyznaczonym prokuratorem koronnym prowadzącym śledztwo. Natychmiast zwrócił uwagę na podejrzaną rolę Ronalda Barry'ego w wydarzeniach z 20 maja i opisał go jako kłamcę najbardziej bezczelnego rodzaju, którego złowroga postać przenika całą tę tragedię. Jednak jego cel i zamiary pozostają tajemnicą. Śledztwo wykazało wiele podejrzanych transakcji finansowych, które niemal doprowadziły Ronalda do bankructwa. Na Jacka i Krystynę wykupiono dwie oddzielne polisy na życie, każda na sumę $5000 zanim się pobrali. I na każdą z nich beneficjentem był Ronald. Polisy zawierały klauzulę podwójnego odszkodowania, co oznaczało, że otrzymałby podwójną kwotę w przypadku, gdyby któreś z nich zginęło w wyniku wypadku. Przed podróżą do Siedmiu Wodospadów odnowił również wygasłą polisę ubezpieczeniową na domek. Pojawiły się też pytania o męża Krystyny, Jacka Kettlewella, dlaczego powierzył cały swój majątek Ronaldowi i dlaczego poprosił go, by towarzyszył jemu i nowej żonie podczas miesiąca miodowego. Zauważono, że Jacek pożyczył pierścionek, by oświadczyć się Krystynie, a pierścionek ten nie został odnaleziony. Jacek nerwowo usiadł w sądzie i stwierdził, że wierzy, iż Krystyna próbowała otruć ich oboje, dodając coś do jedzenia. Wyjaśnił, że bardzo się rozchorował, ale kiedy Ronald go znalazł, podał mu lekarstwo wywołujące wymioty, co pomogło mu dojść do siebie. Odpowiedzi Jacka podczas śledztwa nie przekonały pana Nadziei, który mu przypomniał, że w oświadczeniu, które złożył policji krótko po pożarze, powiedział funkcjonariuszom, że rzeczywiście był zaangażowany w relacje z Ronaldem Barrym. Twierdził teraz, że został zmuszony do złożenia oświadczenia pod presją.
Szczególnie niepokojącym aspektem tej sprawy była seria listów, które Krystyna napisała do Ronalda, w których ujawniała swoje emocjonalne rozterki i cierpienie. Te listy zostały odczytane podczas śledztwa i opowiadały o jej pragnieniu odebrania sobie życia własną ręką. Było oczywiste, że Krystyna wyrażała rozpacz i niepokojące poczucie beznadziei. Jeden z nich, napisany na kilka tygodni przed ślubem, mówił, że nie znosi myśli o Jacku z inną kobietą. W innym wspomniała o planie otrucia siebie i Jacka. Ostatni list, napisany dzień przed jej śmiercią, był zaadresowany do pani Tomasz, właścicielki pensjonatu Mimiko, w którym Krystyna krótko mieszkała z Jackiem. Krystyna poprosiła Ronalda o wysłanie listu z wiadomością: Roni jest na łodzi na zewnątrz. Zanim wróci, wszystko już się skończy. Pewnie bał się, że coś się stanie, bo zostaje jeden dzień dłużej, żeby mieć pewność, że wrócimy z nim do Toronto. Czy te listy były wołaniem o pomoc, czy świadomym przygotowaniem do autodestrukcji, nigdy nie było jasne, ale ukazywały portret młodej kobiety w rozterce. Stefan Lett, były funkcjonariusz Królewskiej Kanadyjskiej Policji Konnej i ekspert od pisma ręcznego, zeznał, że jest pewien, iż te listy napisała 22-letnia panna młoda. Pani Edyta Thomas, właścicielka pensjonatu, w którym mieszkali Ronald i Jack, również złożyła zeznania. Powiedziała w śledztwie, że w noc ślubu siostry Krystyny przyszły do domu, by odwieść ją od małżeństwa. Powiedziały, że Krystyna chce poślubić Jacka, a Ronald powiedział jej, że musi wybrać i że jeśli nie chce poślubić Jacka, powinna odejść razem z siostrami. Pani Thomas dodała, że Ronald Barry był jej winien pieniądze i ich nie oddał. Jej mąż, Ryszard Thomas, także zeznawał. Opisał Krystynę jako szczęśliwą pannę młodą i przypomniał sobie, że powiedziała mu, iż nie chce, aby Ronald Barry towarzyszył jej i jej nowemu mężowi podczas podróży poślubnej. Dodał, że Krystyna mówiła mu, iż Ronald pożyczył od niej $200 i próbowała odzyskać część tej sumy przed ślubem, lecz bezskutecznie. Nazwisko Ronald Barry dominowało w śledztwie, a gazety pytały o jego rolę w tragedii. Był właścicielem domku na miesiąc miodowy, otrzymywał listy od Krystyny i był beneficjentem polis ubezpieczeniowych obejmujących śmierć Krystyny oraz zniszczoną własność. Jednak kiedy stanął przed sądem, powtórzył to nieco dziwaczne oświadczenie, które już wcześniej złożył policji. Twierdził, że pożyczył Krystynie 12 500 dolarów przed jej ślubem. Powiedział, że zrobił to, bo została zaatakowana przez kilku mężczyzn w sali tanecznej w Toronto, którzy teraz ją szantażują. Według niego Krystyna spłaciła mu 13 tysięcy dolarów, wliczając w to 500 dolarów odsetek.
Gdy pan Hope zapytał Ronalda o dochody, sprawy przestały się zgadzać. W 1945 roku jego dochód netto to 1500 dolarów. W 1946 roku zbudował dwa domy, zarabiając po 1000 dolarów, a w 1947 roku nie miał dochodów. Przyznał, że w 1946 roku pożyczył 3000 dolarów z Banku Montrealu, z czego 2000 dolarów przekazał Krystynie. A później, kiedy poprosiła o kolejne 3000 dolarów, również je pożyczył i przekazał jej. Powiedział, że pożyczał pieniądze od rodziny i znajomych, by jej pomóc. Podczas śledztwa stwierdził, że nie wiedział, skąd Krystyna, pracownica banku z niską pensją, miała tak duże kwoty, by mu je oddać. Stefan Lett, ekspert od pisma ręcznego, potwierdził, że Krystyna podpisała pokwitowanie na 12 tysięcy dolarów, ale stwierdził, że podpisała ten dokument, zanim zostały wypełnione jego szczegóły. Te szczegóły, jak mówił, napisano pismem Ronalda Barry'ego. Ronald zaprzeczył wszystkim zarzutom. Powiedział również, że jego relacja z Jackiem była jedynie przyjacielska i że nie aranżował małżeństwa Jacka i Krystyny, chociaż pomagał w niektórych przygotowaniach do podróży poślubnej. Jednak pod intensywnym przesłuchaniem ostatecznie przyznał, że on i Jack byli kiedyś bardzo blisko, ale to było kilka lat temu. Powiedział podczas dochodzenia, że po ślubie starał się nie wchodzić parze w drogę. Pewnego ranka, wchodząc do domku, zobaczył Jacka nieprzytomnego przy oknie. Krystyna była tam i poprosiła go o długopis, bo chciała coś napisać. Kontynuował, że wieczorem wrócił do domku i zobaczył Jacka krwawiącego z rany na głowie. Krystyny jednak, jak powiedział, nie było. Opowiedział, jak szukał jej w lesie, a potem zauważył, że domek nagle stanął w ogniu, więc wrócił i wyciągnął Jacka z płonącego budynku. Pan Hope nie do końca uwierzył Ronaldowi. Dokładnie przeanalizował transakcje Krystyny i uznał, że nie było w nich nic nieprawidłowego. Przypomniał w śledztwie, że Krystyna była księgową i nic nie tłumaczyło poważnych operacji finansowych, o których wspominał Ronald Barry po jej śmierci. Gazety były zafascynowane tą sprawą i relacjonowały każdy szczegół na pierwszych stronach. Od ślubu, przez tajemnicze finanse, aż po tragiczne wydarzenia, które miały miejsce 20 maja, pisali, że Jack doznał oparzeń w pożarze, ale był wyraźnie nieswój podczas przesłuchania. Twierdzili, że jego zeznania były niespójne, zwłaszcza podczas przesłuchania krzyżowego. Zastanawiali się, czy jego relacja z Ronaldem Barrym wykraczała poza zwykłą przyjaźń, co w latach 40. było uważane za skandaliczne. Spekulacje tylko zwiększyły ciekawość opinii publicznej i rzuciły dodatkowy cień na rolę Jacka w tej tragedii. Pożar spotęgował niepewność. Domek mający być azylem dla nowożeńców został tak zniszczony, że zniknęły wszelkie kluczowe dowody. Śledczy nie byli w stanie ustalić, czy pożar został podłożony celowo, czy wybuchł przez przypadek. Pewne było to, że jego moment wywołał chaos, zaciemniając przebieg wydarzeń i opóźniając poszukiwania Krystyny. Zeznania medyczne niewiele wyjaśniły. Sekcja zwłok wykazała ślady kodeiny, choć nie w ilościach wystarczających, by wyjaśnić przyczynę śmierci. Nie było żadnych oznak przemocy fizycznej, żadnych uderzeń, duszenia, niczego, co sugerowałoby napaść. Utonięcie było przyczyną śmierci, ale jak Krystyna znalazła się w wodzie, pozostało bez odpowiedzi. Brak jednoznacznych dowodów fizycznych oznaczał, że sprawa opierała się wyłącznie na poszlakach, o interpretacji listów dotyczących jej związku i niejasnych okoliczności pożaru. W miarę jak śledztwo trwało i kolejni świadkowie składali zeznania, ława przysięgłych stanęła przed bardzo trudnym zadaniem ustalenia, czy Krystyna zginęła z własnej ręki, czy została zamordowana. Każda teoria miała potwierdzenie w zeznaniach, ale każda zostawiała niepokojące luki. Śmierć z własnej ręki wydawała się prawdopodobna w świetle jej listów, ale jej decyzja o zawarciu małżeństwa, a następnie odebraniu sobie życia zaledwie 8 dni później, komplikowała ten pogląd. Nie można było wykluczyć morderstwa, zwłaszcza wobec podejrzeń dotyczących Ronalda i Jacka, ale nie było żadnych dowodów. Wypadek był jednak możliwy. Ciąg wydarzeń prowadzących do jej utonięcia wymykał się prostemu wyjaśnieniu. Dr Tennant określił Ronalda Barry'ego jako patologicznego kłamcę. Wyjaśnił, że tacy ludzie kłamią tak często i tak przekonująco, że w końcu sami w to wierzą. Ronald Barry, jak powiedział, był typem człowieka, który czerpał przyjemność z oszukiwania innych. Inspektor Wright z policji prowincjonalnej zeznał, że konta bankowe Krystyny były w idealnym porządku. Komisarz Straży Pożarnej z Ontario poinformował, że badania domku nowożeńców nie wykazały śladów przypadkowego pożaru. Jednak ustalenie, w jaki dokładnie sposób pożar się rozpoczął, było niemożliwe. W przemówieniu do ławy przysięgłych pan Hope opisał Krystynę jako piękną, szczęśliwą młodą kobietę, którą wprowadzono w błąd. Powiedział, że jej mąż, Jack Kettlewell, był słabego charakteru i zdominowany przez Ronalda Barry'ego, którego nazwał złowieszczą postacią uwikłaną w oszustwo, miłość i seksualność. Pan Hope podkreślił, że w organizmie Krystyny wykryto kodeinę, zaznaczając, iż ilość ta mogła pochodzić z większej dawki. Przechodząc do wydarzeń z 20 maja, pan Hope powiedział, że zeznania sugerowały, iż Krystyna mogła przygotować zatruty posiłek, a później tego popołudnia Ronald Barry został znaleziony z jej ostatnim listem. Dodał, że chociaż Ronald zaprzeczył, jakoby kiedykolwiek go czytał, nie można było udowodnić, czy rzeczywiście to zrobił, czy nie. Pan Hope również poddał w wątpliwość, w jaki sposób ciało Krystyny zostało odnalezione w płytkiej wodzie. Była bosa, lecz na jej stopach nie było śladów, że sama tam przyszła.
Zapytał, czy mogła tam trafić i kto mógł to zrobić. Mówiąc to, sugerował, że Ronald Barry był jedynym, który mógł to zrobić. Pan Hope również odrzucił jako niedorzeczną historię o tym, jak Ronald pożyczył Krystynie 12 tysięcy dolarów, aby spłacić rzekomych szantażystów po tym, jak została zaatakowana w Toronto Dance Hall. Mimo dowodów, ława przysięgłych wydała werdykt otwarty, bo nie była pewna, jak zmarła Krystyna, tylko że utonęła w niewyjaśnionych okolicznościach. Prawo pozostawiło tę sprawę nierozstrzygniętą, podobnie jak wyobraźnia publiczna. Śledztwo mogło się zakończyć, ale spekulacje na temat losu Krystyny tylko narastały w kolejnych latach. Jedna z teorii głosiła, że Krystyna odebrała sobie życie. Listy, które napisała, oraz jej widoczna emocjonalna kruchość wspierały ten pogląd. Jeśli połknęła kodeinę, a potem w rozpaczy poszła nad rzekę, utonięcie mogło być samobójstwem. Ale obecność Ronalda Barry'ego komplikowała tę interpretację. Jego nazwisko na polisach ubezpieczeniowych, otrzymywanie listów od Krystyny i jego bliskość wobec wydarzeń wydawały się podejrzane. Niektórzy twierdzili, że Ronald zaaranżował wydarzenia dla własnej korzyści, choć nie znaleziono dowodów bezpośrednio łączących go ze śmiercią Krystyny. Jacek również pozostawał podejrzany w niektórych kręgach. Czy był współwinny z Ronaldem? Czy był niedbały, czy po prostu ofiarą okoliczności? Obrażenia z pożaru podważały jego zeznania, a relacja z Ronaldem budziła kontrowersje. Kolejnym nurtującym pytaniem było, dlaczego ciało Krystyny nie zostało odnalezione wcześniej. Świadkowie twierdzili, że brzeg rzeki przeszukano wcześniej bez skutku, co sugeruje, że ciało mogło zostać tam umieszczone później. Po śledztwie nie postawiono zarzutów, a śmierć Krystyny pozostała nierozwiązana. Dla jej rodziny wynik ten był bolesną stratą. Jeszcze kilka dni temu ich córka była pełna życia i obietnic. Już jej nie było. Jej historia sprowadziła się do pytań bez odpowiedzi i skandalicznych nagłówków. Przez kolejne dekady temat wielokrotnie poruszali dziennikarze, pisarze i miłośnicy prawdziwych zbrodni. Zapamiętano ją jako opowieść o ośmiodniowej pannie młodej, przypomnienie, jak szybko kończy się życie i jak ulotna bywa prawda. Witam wszystkich i bardzo dziękuję za wysłuchanie. Jak zwykle proszę, zostawcie swoje komentarze lub uwagi, a mam nadzieję, że zobaczymy się ponownie w kolejnym Briefcase.